Ty nie pomieszasz sobie sklepów?
Co?
Nie pomieszasz sobie sklepów? Ty wiesz, czy ten sklep jest?
Y, No, no, no to sklep, nie?
No nie widzisz, czy ten sklep jest? Ografowany, nie widziałeś tego?
Nie.
No stój, gdzie teraz uciekasz?
Niby gdzie? Ale, ale niby gdzie?
No chodź, no tu masz, no widzisz? Ograf ografowany jest.
Tak?
No. Chodź tu.
Zostaw mnie, murzynie!
Chodź tu, nie będziesz w naszym sklepie się przebierała.
Zostaw mnie! Zostaw mnie!
Chodź, nie będziesz w naszym sklepie się przebierała.
Nic ci, nic ci nie daję. Rozumiesz, nie będziesz do mnie tak... O ty, murzynie głupi! O nie. Ła. A, ła.
Co? Ty się ze sklepu nie pomyliła?
A ty sobie czegoś nie pomyliłeś? Nie jest twój sklep.
No chyba nie. No mój właśnie.
Nie jest twój sklep, murzynie. Nic ci nie dam. Odwal się ode mnie, murzynie!
Dawaj kasę za ten sklep.
Nic ci nie daję. O!
O!
Ty, o, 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 o.
Dawaj kasę teraz.
Ty głupi. O! Au.
Podać kasę, a nie.